Jaki jest wasz ulubiony Call of Duty? Ponieważ moje to jest albo Black Ops trzy, albo Black Ops sześć. Ale dzisiaj nagrywamy Black Ops trzy, ponieważ za niedługo, znaczy już, już w tym roku w sumie to jest, e, ta gra już ma dziesięć lat. Więc postanowiłem, że czemu nie, zagramy w tą dziesięcioletnią grę e, i zobaczmy, jak daleko możemy zajść na tej mapie, bo ogólnie mapy zombie są bardzo, bardzo, bardzo ciężkie, tak, tak w skrócie. I ja może nie jestem najlepszym graczem zombie, ale wydaje mi się, że nawet dobrze umiem grać czasami. Więc postanowiłem, że czemu nie? Próbuję coś porobić w Black Opsie trzy. Ostatnio dużo grałem w Black Ops trzy, więc postanowiłem, że czemu nie? Może to też nagram. Ta gra ma bardzo, tak strasznie bardzo dużo easter eggów tutaj, te easter eggi są ciężkie. Ustawienie tej gry to wszystko to, to, to zajmuje dużo, ale to serio dużo czasu. Jest tu cholernie dużo kroków. Ty właśnie jak chcesz ustawić sobie grę, żeby mieć paka puncha, to to może ci zająć dwadzieścia minut. Tak, tak co najmniej. Jak na razie mam klucz, mam od prawnika długopis, więc teraz możemy zrobić pierwszy rytuał. I ogólnie trzeba zrobić cztery rytuały na całej mapie. Gdy zrobisz te cztery rytuały, to yy, to prawo właśnie odblokować Paka Puncha i wtedy możesz ulepszać bronię. Ale wtedy zajęło ci się ci to już dwadzieścia minut, prawdopodobnie zginąłeś już raz czy coś, padłeś już raz. Więc no to jest <laughs> masakra. Niektórzy bardzo lubią taki gameplay, ale ja... Mm, ja tego nie lubię. Czemu to jest Shadowman? Dalej. Przy okazji sobie Gobbleguma wezmę. Właśnie ostatnio, tak jak mówiłem, grałem w Black Opsa trzy bardzo dużo ostatnio. E, więc próbuję grindować właśnie Gobblegumy. I jak na razie w sumie nawet dużo Gobblegumów już zdobyłem. Znaczy, nie teoretycznie Gobblegumy, a Liquid Divinium, co się zdobywa za kupowanie drzwi, o, ten, o aktywowanie pułapek, tego wszystkiego. Jak to wszystko aktywujesz, to wszystko robisz, to wtedy odblokowywujesz sobie e, bardzo fajne rzeczy. Znaczy te Liquid Divinium. I za to możesz robić gambling i zobaczyć, jakie bubblegum odblokowujesz. Więc ja bardzo chcę sobie tak sto takich Liquid Divinium odblokować, ponieważ wtedy będę mógł robić e, opening, w cudzysłowie. W tym odcinku tego nie zrobię, ale może zrobię odcinek, gdzie po prostu będę otwierać te bubblegumy, bo jakby, nie wiem, to jest bardzo entertaining, nie wiem, jak to wypowiedzieć, to jest bardzo fajne do oglądania po prostu, jak się odblokowuje różne rzeczy. Mamy L M G, o tak, tylko to jest burst, to to nie jest...
zajebiste, ale okej, dobra, niech będzie. Dobra, ponieważ to jest trzecia runda, to możemy kilka razy użyć tego e, zaklęć, tylko musimy znaleźć inny, inny kocioł z ogniem, bo chcemy odblokować drzwi. A tak to drzwi nie odblokujemy. Eee, fuck. Eee, e, dobra, idziemy tutaj. Tutaj idziemy. Tak. Jep. I otwieramy tutaj drzwi. Zajebiście. I mamy otwarte drzwi. Możemy tutaj wejść. Animacja sprintowania tej postaci jest zajebista. Jakby mi się podoba, jak to sprintuje. Bardzo, bardzo fajne. Mhm. I drugi rytuał zaczynamy. Na rundzie trzeciej. Ogólnie to jest tak, że w sumie, wiesz, robimy drugi rytuał, już zrobiliśmy połowę Packa Puncha na takiej niskiej rundzie. Jakby, wiecie, to jest, że o, że w sumie zajmuje ci mniej rund do ustawienia tego wszystkiego, ale zajmuje ci to więcej czasu, ponieważ mało się zombie spawnują, musisz optymizować te punkty, to wszystko. I to jest coś, z czego nie lubię w sumie w starszych zombiakach. Znaczy, podoba mi się to, że masz jakby decyzję, masz opcję, możesz decydować, jak chcesz zdobywać te punkty, ale jeżeli chcesz w najszybszy sposób zdobyć Packa Puncha, to musisz w bardzo specyficzny sposób grać. Mi się to bardzo nie podoba. A w nowych zombie czasami to jest zbyt łatwe, ale dosłownie tylko otwieracie drzwi, różne rzeczy i macie w sumie wszystko już ustawione, nie musicie nic robić. O fuck. Margła? Ale że, że na rundzie trzeciej? Co? Ej, bo ja nie mam drzwi. O, mogę, okej. Ale na rundzie trzeciej to jest w sumie nawet nie jest źle. Dobra, ee... Dobra. To było nawet łatwe w sumie. Kurwa, atomówkę! No nie, i zakończyła się gra. Chyba. Co? To nie zabiło zombiaka. O, co? Okej, dobra. Nie wiem, jak to nie zabiło zombiaka, ale spoko, bo możemy sobie na rundzie trzeciej jeszcze porobić kilka rzeczy. Zajebiście. Więc tutaj możemy pójść, tutaj nie możemy wyskoczyć. Ale możemy teraz tutaj, ziup. Tutaj pudełko. Yy, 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 jest. Zombiak, siema. Teraz możemy rytuał. Numero trzy. No fajnie, bo jak się zabija te duchy, demony czy coś, to dostaje dodatkowe punkty. Zawsze coś. I za rytuał też dostaliśmy punkty, pięćset punktów, więc jakby zajebiście.
O, tutaj kolejny... Eee, już, dobra, już nie mam. Zaklęcie śpi, no tak, dobra. Zbyt, zbyt dużo optymalizowaliśmy. Dobra, zabijamy go. Dobra. Gobble gum. In plain sight. In plain sight. Nie, dobra, nieważne. Ale zaklęcie się obudziło, więc możemy otworzyć kolejne schody. Eee, tutaj. Jup. Eee, Speed cola. Jeb. Nie wiem, czy coś jeszcze będę mógł tutaj zrobić. Eee, Tutaj, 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 tutaj. Jep. Może jeszcze... Nie, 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 nie udało się. A tutaj mamy ostatni item do rytuału. I uh, I guess zabijamy zombiaki. O tak. O, ale combo! O kurwa. Zajebiste combo. To jest combo, które chcecie mieć. Uj, żeby, żebym tylko tak nie zginął. Chujowo. <laughs> Szybko możesz celować, co jest kurwa. Dobra. I jeb. I nie wiem, czy tutaj coś można zrobić. Nie. To jest Shadowman. Hmm. To ja kupię sobie pis pistolet, karabin maszynowy. Karabin maszynowy actually kinda goated. Jest on trochę zajebisty. I dobra, tutaj, tutaj spierdalaj, tutaj spierdalaj. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Ogólnie fajne jest to, że te parasite'y, yy, jak cię... A nie, to nie, nie mam tego gabgama. Okej, dobra, ale żyję. Przeżyłem <laughs> jakoś. Właśnie dlatego lubię mieć in plain sight, bo jak go aktywujesz, to jesteś niezniszczalny na sekundkę. O fuck. Dobra, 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 dobra. Yy... Mhm. Dobra. Zanim się będą więcej zombie spawnować. I moje dupsko będą gonić. <gasps> To było ryzykowne. Dobra, jest. Nic takiego, spoko. Double points? Okej. Okej. Dopiero runda się zaczęła, no tak, dobra. Zajebiście. W ogóle ja dopiero rok temu się chyba dowiedziałem, że możesz nożem atakować w ogóle. Wtedy, gdy masz miniguna. To, to mnie zszokowało. Ale no okej, dobra, mamy wszystkie rytuały, czyli w sumie możemy teraz otworzyć tamten portal. Stań się bestią i chcemy otworzyć to tutaj. Mamy dużo punktów, więc możemy od razu spackpochować broń. Jest zajebiście.
Może spakuję pistolety, bo w sumie mam teraz daily challenge'a, żeby zabić pięćdziesiąt zombie eksplodującymi yy, pistolecikami. Okej, nie możemy jeszcze rozpocząć rytuału, bo tu musimy postawić te robactwa. No, ogólnie w ogóle jutro wychodzi nowa mapa zombie i trochę się na to hypuję. Tylko akurat wyjeżdżam, więc to będzie w ogóle też ostatni filmik na tydzień. <clears throat> No i trochę szkoda, że akurat e, kiedy nowa mapa wychodzi, e, wyjeżdżam, ale ale oh well. Będę miał jeszcze osiem godzin. Chcę się wyspać, żebym mógł na sto procent sobie jeszcze osiem godzin posiedzieć. Grając z Mateuszem, spróbować zrobić easter egga, zanim wyjadę, jeżeli ukończymy <laughs> grę, zanim ja wyjadę. To będzie szalone. E, I co? I może też przy okazji będę mógł zrobić z tego filmik i reakcję. I mam nadzieję, że nie będzie spoilerów na internecie, że nie zobaczę. Jak, jak ostatnio, jak ja sobie nie zaspoilerowałem, że finalny boss to był kurwa dinozaur, to ja tak krzyczałem ze szczęścia, to było tak zajebiste doświadczenie. Okej, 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 okej. Kupuję tamtego perka. Ten perk jest kurwa O P as fuck. I co? I... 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 Okej. Uuu, Pa, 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 pa. O mój Boże. Właśnie o tym mówię, jest runda siódma, już sramkacie. Tam jest Max samo, jak chcę go wziąć trochę. Kurwa, no, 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 no. Dobra, ale zrobiłem achievement, zajebiście. Zrobiłem to, co chciałem właśnie zrobić, tylko teraz nie mam granatów i to trochę się, więc uh, ja. Okej, dobra, zabić go, zabić go. Przy okazji może Juggernauta, on sprintuje, no tak. Przy okazji może Juggernauta sobie kupię, żeby mieć więcej zdrowia. To byłoby miłe, bardzo dobre. Actually. Eee... I zabity skurwysyn. Eee, Bubblegum, przydałby się in plain sight fioletowy, proszę, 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 proszę. Jest! Mamy. I insta kill, okej. Okej, okej, zajebiście. Więc ogólnie tak, ustawiłem wszystko, zajebiście, ogólnie mam cały setup zrobiony w dwadzieścia minut. Ej, to nawet nie było źle, tak szczerze. <laughs> Tylko problem jest właśnie w Black Opsie trzy taki, że jak coś spieprzysz, padniesz raz i musisz i zginiesz, to, to masz trochę przesrane, bo ej, zginąłeś, musisz to od nowa robić. Powodzenia, dwadzieścia minut setupu. Ja pierdolę. No więc ogólnie mam wszystko ustawione i teraz mogę sobie po prostu grać i wysokie rundy robić, więc to... To tak. Wysokie rundy, by the way, ósma, ósma runda. Kiedyś to było coś takiego, że jak właśnie doszedłeś do rundy tam, nie wiem, dwudziestej, to to było takie wow, a teraz yy, mówisz, że doszedłeś do rundy setnej, takie mm, okej, dobra. Też tutaj właśnie są te yy, pęknięte butelki. Tutaj na przykład pokazuję, że to jest Juggernaut. Tutaj, jak widzicie, ma to, że, że to jest Juggernaut i możemy tutaj pójść. I oto kupujemy Juggernauta tutaj, więc fajnie. Yy, I właśnie tutaj mamy double tap. Teraz możemy ich zabić. Jak się ich zabija, to też te pajączki dropią. I Prestige. Pierwszy, dwudziesty dziewiąty poziom. W ogóle dużo nie mówiłem o fakcie, że ta gra ma już dziesięć lat, co jest dla mnie trochę dziwne. Nie wiem, ta gra się nie wydaje, jakby miała dziesięć lat. To wygląda za dobrze na dziesięć lat. Dobra, i teraz... Boom! Let's go! I zaraz będzie Daily Quest zrobiony, bo już miałem duży progres zrobiony, ale byłem debilem i się, i się przypadkowo zabiłem e, pistolecikami na początku. Więc mamy Liquid Divinium, let's go! Więc z jakiej rundy chcemy dojść? Tak szczerze nie wiem, może rundy dwudziestej, jeżeli nie zginę. Okazji może jakieś... coś fajnego może zdobędę? Bo w sumie też na mostach są te, e, te bateryjki, czy jak to tam się nazywa. <clears throat> Jak tutaj się idzie. Tak szczerze też nie wiedziałem, że to jest przejście. O właśnie. Fuse. Nie wiem, jak to się nazywa po, po, po polsku. <clears throat> Jedno jest pewne. Widow's Wine ułatwia tą grę mocno. Jakby bez tego perku, to ta gra byłaby taka ciężka. Właśnie dlatego też grinduję te bubblegamy, bo jeżeli wygrinduję dużo tych perków, co mi daje perkaholika, to wszystko, żeby mieć więcej niż cztery perki, to będzie takie dobre, jakby... Wow, kurwa. Tak, teraz jest finał mapy Black Opsa sześć. Potem będzie Black Ops siedem i nie wiemy, jak to pójdzie z tym Black Opsem siedem. Co oni tam zrobią. Mam nadzieję, że to będzie dużo polepszenia. Dobra. I tak przy okazji... Eee, kurwa. Fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra, padłem. Mm. Dobra, reload to kurwa. Eee, dobra. Tutaj. Okej. Tak, trzydzieści sześć minut gram, a już y, dopiero na rundzie szesnastej jestem. A w nowych zombie to byś był co najmniej na rundzie trzydziestej.
Tam masz nową rundę co minutę. Tutaj masz nową rundę co trzy minuty. Czy cztery. Ale wiecie, też te gry się mocno różnią. Jakby... Okej, jest wielka różnica w sumie między Black Opsem trzy a Black Opsem sześć. Black Ops sześć to jest w sumie takie R P G, gdzie ulepszasz, ku-, ku-, kupujesz, non-stop ulepszasz, yy, czujesz się jak Bóg po prostu niszcząc tych wszystkich zombie, to wszystko. A Black Ops trzy to jest taki bardziej survival, taki, że zombie survival. Że tutaj, wiesz, próbujesz przeżyć, tutaj robisz questa, żeby przeżyć bardziej, dłużej, tutaj coś tworzysz, tutaj coś, tutaj próbujesz przeżyć, tutaj kupujesz perki, tutaj padniesz, no to szybko musisz wszystko odzyskać, zanim zginiesz. Fuck, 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 fuck. Eee... Klikałem, aktywowałem kabel, chciałem aktywować. Czy mój skrót nie działa? Czy to się zrestartowało? Bo ja coś mam ustawię... A, mam skrót jest ten wyłączony, okej. Kurwa, muszę perki znów kupywać. Mmm. Mm. Może shotguna jednak wezmę. O, ile pajączków. Yeah, dobra. Zawsze się boję wskakiwać na te miejsca, bo jak ja spadnę... O właśnie, mogę trzy... O, dobra. No właśnie tutaj. I możemy go przywołać. I... Chodź tutaj, kurwa, uratuj mnie, proszę cię. Gdzie on jest? Idzie za mną, ale kurwa nie wiem, gdzie jest. Gdzieś na pewno jest, tylko kurwa nie wiem gdzie. O, jest tutaj. O, siema. Więc tak, on strzela w zombie, on broni mnie od zombiaków, co jest miłe. O, zabił zombiaka. Nie wiem, czy to się liczy jako zabójstwo u nas. Dla nas. Jakby takie ruchy trzeba zrobić czasami. W Black Opsie trzy. A jak się je uda zrobić, to jest satysfakcjonujące to jest. O, bonus points, jej, mam to w dupie. Hmm, dobra. Jak widzicie, o, właśnie wskrzesił mnie teraz. Civil Protector mnie broni, więc jest dobrze. <laughs> Tak długo jak on tutaj jest, to, to, to powinienem żyć. Chodź tutaj, chodź tutaj. Wskrześ mnie. Myślałem, że on ten, że on spierdala już. Ja myślałem, że on wyjdzie, pójdzie właśnie w najgorszym momencie. Dobra. Civil Protector możesz tam postrzelać w zombie, a ja polecę sobie po perka. O, okej, okay, nieważne, udało się, elo, łatwo.
Zajebiście. Jeszcze w starszych zombiakach nie było eksfiltracji, więc w sumie nie wiedziałeś, co za bardzo ze sobą robić, jak już ci się znudziła gra, więc e, tak. Na pewno bym chciał widzieć większy challenge w Black Opsie siedem na przykład, niż w Black Opsie sześć, ale żeby prędkość była ta TikTokowa. <laughs> cztery liquid nie mamy, dwadzieścia osiem, więc gambling kiedyś będzie, ale nie dzisiaj, więc kiedyś zagram ponownie w Black Ops trzy, ale będzie modowanego, więc mnie nie będzie przez jakiś czas, e, więc e, mam nadzieję, że ten filmik się wam spodobał. Jeżeli nie, no to przepraszam, dislajkujcie. Jeżeli wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie i bye.